Dobra, witam z powrotem. Po przechwytach robimy kolejną misję. Co my tu mamy? Boże, wszystko związane z prostytucją, no nie mam pojęcia. O co tu chodzi? Eee, przekręt z ubezpieczeniem, to jest śmieszna misja, możemy ją zrobić.
Glad you called. If you're gonna be taking on the luchadors, you need to be ready.
I'm always ready for a fight.
I'll be the judge of that.
I think I can handle myself.
Come to my gym and we'll see.
O, limuzyna.
I just want your ride!
Ciekawe, jak się limuzyną jeździ. Nie jeździłem jeszcze. Dobra, muzyka.
The mix? It's
O kurde. Śmiesznie. Jak widzicie, poprzednią misję, kurczę, robiłem łącznie tam piętnaście minut, nie? Ta policja myśli, że mnie dogoni. Tak w ogóle, by the way, ostatnio załatwiłem sobie Ken Lyncha dwójkę. Jedynkę już przeszedłem z kumplem. Czaimy się teraz na dwójkę. Jedynka była w miarę spoko. Zobaczymy, co z tego po prostu wyjdzie. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, ale ogólnie wszystkie gry na koopie są chyba warte uwagi, bo nie ma to jak fun e, grania z kumplem. No, już prawie jesteśmy. Prawie dojechałem. Wypad, skręcam.
Więcej limuzyną nie będę jeździł.
Whoa! God damn! How are you living in this shithole?
To remind me of what Killbane took from me. It keeps me focused.
Yeah, whatever works for you, man. I'm just saying. I like my place to have some working heat.
<laughs>
So you hate discomfort. That's the sort of weakness the luchadors will capitalize on. Unless you harden up, Killbane will crush you. But don't worry, I'll chisel you out of diamonds.
How?
By making you experience the worst pain imaginable. Now come on. It's time for you to play in traffic.
Right on. Wait, what?
Ta. Teraz zobaczycie, o co tu chodzi. Dobra, jedziemy w te punkty. Dalej, dalej tam. A dobra, to jest tutaj, tak? <laughs> Okej. No dobra. Czekam na auto.
Oh, God, the hell was I thinking?
Uuu. Dokładnie, cała misja polega na tym, żeby rzucać się pod auto i robić sobie krzywdę. <clears throat> Kurde, jedzie śmieciarka, ale ona za szybka to nie jest. O, jeszcze ma czerwone, no świetnie. Ci też mają czerwone.
What?
Ała, ała.
You didn't see me there?
siedemdziesiąt kafli trzeba zdobyć. Wow. To było dobre.
Not cool!
<laughs> Fuck yeah. Jeszcze jest tutaj tryb adrenaliny, on się ładuje, jak właśnie robimy sobie wrażenia jakieś tam. Wtedy możemy tą postacią kierować. O właśnie, tak jak teraz. Dobra, to jest jedna z prostszych misji, więc ją zrobimy raczej bez problemu. O! Kurde. O, korek! No jak korek? No nie. Świetnie.
What?
You didn't see me there?
Czy mogliby jechać? No w końcu. Ała. Chociaż w sumie o to chodzi. Dobra, ten ruszy zaraz. Wow. Jeszcze dziesięć tysięcy. Ale ci stoją twardo tam. Karambol. No dawać. Co, koniec? Bez jaj, bo jeszcze nie zrobię tego. No o co chodzi? Czemu wszyscy stoją?
Ooh, I should start a biker gang.
Ja pieprzę. Nie ogarniam ich, nie? Nie zrobię jeszcze tego, nie, bez jaj. O Boże.
Oh, that was a great idea.
Dobra, <laughs> udało się. siedemdziesiąt tysięcy zdobyte. Od razu to mogą jechać, bo widzę, że to jest większy ruch. Jakaś autostrada. Ta misja przekręt z ubezpieczeniem podobno nawiązuje tam do, do tego, co się dzieje w Ameryce, bo tam podobno ludzie sobie specjalnie na przykład robią krzywdę, żeby dostać kasę z ubezpieczenia. O! Ciekawe. Dobra, zróbmy jeszcze szybko kolejną misję. Wypalanie szlaku. No okej. <clears throat> Bierzemy taksówkę.
The pain you felt is only the beginning. You ready for the next test?
Ready is an interesting term.
I want you to go out and experience the heat that a fight with Killbane would bring.
Boże.
Can't we do this metaphorically?
Jeszcze ruszy, no.
No.
Mówię, teraz te wszystkie misje to są aktywności, więc później można je wykonywać yy, jeżdżąc po prostu do danych punktów na mapie. Niektóre są fajne, niektóre takie sobie, ale ja ich nie wykonuję, bo się nie opłaca.
Ta. Trzeba po prostu dojechać
Ooh, that felt good.
z punktu A do punktu B.
I got this.
I chyba przy zderzeniu z jakimś autem ono wybucha.
I can't stop now. Come on, move it!
Aha, albo i teraz. A nie, one same chyba wybuchają.
That's right, checkpoint down.
Myślałem. A może? A już nie wiem. Nieważne, jedźmy po prostu.
I can't stop now.
No, I don't have another friend in the
Boom. Szacun rośnie. I tak ma być. No, szybka misja. O, Genki Show. <laughs> Ale nie. Robimy, dobra, jeszcze jedno zróbmy. Oko tygrysa. Um, chyba wiem, co to jest, ale no możemy to zrobić. To też jest w miarę szybko do ogarnięcia.
Are you ready for the last test?
You got a funny definition of training, Angel.
Hops!
There's a car waiting for you. Head to it.
I've already played in traffic, remember?
This time, all I want you to do is drive around.
That's it? What's that gonna teach me?
To master your fear.
Then this should be no problem.
Ta.
He put a tiger in my car! Angel and I need to have a little chat soon.
Ta, tutaj chodzi o to, o kurczę. Tutaj chodzi o to, żeby jechać jak najszybciej, żeby tygrys mnie nie atakował.
You gonna keep this shut up?
On co chwilę mi tam przeszkadza. Najlepiej po prostu wjechać na jakąś szeroką drogę. Znowu mnie walną. O, te auto fioletowe, czy purpurowe, jak to woli, po prostu przeszkadzają mi, blokują mi drogę, żebym się tylko zatrzymał.
I'm gonna kill your furry ass.
O kurde, złą drogę obrałem, bo tutaj widzę. Chociaż dam radę.
Where'd Angel get you anyway?
Tak, jak on mnie uderza, to tracę kontrolę na chwilę nad pojazdem i rzucam mną. Miotam mną jak szatan.
Animal activist?
O, dobra. Długa prosta.
I could take on the fucking world right now!
Ogarniemy. Wow. No, mówię, misja prosta, raczej przyjemna.
No! No
No na pewno te początkowe są tak łatwe, ale później to nie wiem, czy jakoś się zbytnio różnią, czy nie. Dobra, zaraz się odwaga napełni.
Your furry ass.
I będziemy w domu.
This is bullshit. Yeah. Angel knows what he's doing.
Koniec. Eskortowanie tygrysa. dwa tysiące, znowu premia. Ta, teraz po Angela można dzwonić, można pomagać. Ale raczej nie skorzystam z jego usług. <laughs> Chociaż kto wie. No dobra. Tutaj zakończę może. Kolejne misje pokażę wam w następnych częściach. Więc trzymajcie się. Na razie. Hej.